Ponad 3 miliardy 600 milionów złotych zapłaciły firmy kar na PFRON przez pierwsze półrocze 2024 roku, przez 6 miesięcy. Tak źle jeszcze nigdy nie było. Zobaczcie, firmy szukają oszczędności, ale nie we wpłatach na PFRON. Pamiętajcie, jeżeli chcecie być zatrudnieni i zdobyć doświadczenie, firmy patrzą oczywiście na wasze kompetencje, wykształcenie, etc., ale patrzą również na potencjalne korzyści finansowe, które możecie przynieść do firmy. Pamiętajcie, że osoba, która posiada poczwórny odpis na PFRON, czyli stopień znaczny i posiada schorzenie szczególne, to oszczędność w wypłatach miesięczna dla firm 13 200 zł. Ta, która posiada potrójny odpis na PFRON, to prawie 10 tysięcy, a ta, która posiada pojedynczy odpis, to tylko 3312 zł. Pamiętajcie, że firmy patrzą na korzyść finansową i oczywiście wasze kwalifikacje. Ja mam zlecenia od firm, dla których jedynym motywatorem zatrudniania nas, osób z niepełnosprawnościami, są korzyści finansowe płynące z tego, że nie oddadzą pieniędzy do PFRON. Czyli mam tylko na przykład kontrakt, gdzie mam wpisane, że chcą tylko osoby z poczwórnym odpisem na PFRON, gdzie oszczędzą miesięcznie przy tej jednej osobie 13 200 zł miesięcznie. Plus mają mieć odpowiednie kompetencje. Nie słuchajcie żadnych fundacji, że przy zatrudnianiu osób z niepełnosprawnościami liczy się człowiek. Są to bzdury, bzdury, jeszcze raz bzdury. Pamiętajcie, że fundacje żyją na koszt z pieniędzy państwowych, z PFRON i oni mogą opowiadać pierdolety. Oni są oderwani od rzeczywistości ekonomicznej. Od ekonomii nie mają naprawdę blade pojęcie, ponieważ są na kroplówce, otrzymują pieniądze z zewnątrz. Firmy patrzą jednoznacznie. Ma być korzyść finansowa. Ma być korzyść oczywiście płynąca z kwalifikacji osób z niepełnosprawnościami. Liczy się człowiek, liczą się jego kompetencje i liczy się korzyść finansowa. Wykorzystujcie moc wielokrotnych odpisów w negocjacji z potencjalnymi pracodawcami. Szukajcie sami pracy Mówiąc, słuchajcie, zatrudniacie mnie, macie korzyści finansowe i macie super fachowca. I broń Boże, nie proponujcie pracy jako słup. Od razu skasują was. Zawsze praca znajdzie się u płatnika kar na PFRON. Zawsze można ją wygenerować i wymyśleć, żeby mieć korzyść finansową. Idą ciężkie czasy dla przedsiębiorców i jest nadzieja, że będą szukać oszczędności, ale musimy ich edukować, ponieważ PFRON i fundacje milczą o tym. Po co? Pamiętajcie, że im zależy żeby wpływy do PFRON były maksymalne. 3 miliardy 600 milionów przez pierwsze półrocze. 7 miliardów przebije pod koniec roku. Tam jest taka zasada: dziel i dopiero rządź. Pamiętajcie, że PFRONowi i fundacjom nie zależy tak naprawdę na aktywizacji osób z niepełnosprawnościami, tylko na wpływach do PFRON. Jak się sami o siebie nie zadbacie, pracy nie będziecie mieć i dodatkowych dochodów. Szukajcie, a znajdziecie.